Chcę obejrzeć z bliska tą, tą kreację.
Tradycyjnie gościmy u naszego kochanego Wiesia, gdzie on się podział? Tu proszę, Wiesia Krasińskiego, brawo. Jest okres naprawdę świąteczny nadal jeszcze, bo to tak jesteśmy po świętach, przed, przed Sylwestrem, przed Nowym Rokiem, to tak wszystko sprzyja miłym spotkaniom, takim właśnie no, opłatkowym czy nie opłatkowym, ale mnie się wydaje, że tutaj chodzi nie tylko o to, że opłatek czy nie opłatek, tylko po prostu rodzinna atmosfera. Naprawdę w naszym klubie już trzeci, trzeci rok pracujemy, w klubie już się spotykamy i taka atmosfera jest rodzinna, a cieszy mnie to, że dzisiaj wiele osób przyszło, które jeszcze nie, u nas nie byli, jeszcze pierwszy raz są tutaj, także tak witamy również. I z okazji, o jest Ela, z okazji świąt i Nowego Roku życzę wszystkim zdrowia, szczęścia i to nadal, żebyśmy się nadal spotykali. Są także nasi absolwenci tutaj, wiele absolwentów jest. No nie będę wymieniała po nazwisku, bo się Państwo tam po prostu dogadacie. Więc ja życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego i y, miłego dzisiaj spotkania. Prosimy o głos gospodarza naszego tutaj, który nas tak mile gości.
Cieszę się, że mogę Państwa przywitać tutaj już trzeci raz. Spotykamy się tutaj.
Tak.
Cieszę się niezmiernie, że Państwo zawsze przybywacie na to zaproszenie. Dziękuję Pani Eli, która zawsze to organizuje, słuchajcie, perfekcyjnie, jak zwykle. Cieszę się, że Państwa widzę wszystkich w zdrowiu i tego zdrowia z okazji zbliżającego się nowego roku chciałbym Państwu wszystkim życzyć. No przede wszystkim zdrowia, zdrowia, przede wszystkim tyle pogody ducha i tyle radości, ile widzę zawsze u Państwa, żeby się po prostu wszystko w życiu układało, żeby, żeby wszystko szło po Waszej myśli, żebyście mieli wiele, wiele sukcesów, a życie było jedną przyjemnością. Tego życzę Państwu wszystkim z całego serca i dziękuję ślicznie za przybycie. Chciałbym przy tej okazji, żebyśmy może wnieśli...
Albo naprzód opłatek.
Aha, ten opłatek to... Wiedziałem, że zawsze coś nie tak. Tak jest. To w takim razie zapraszam.
A, witaj, Peter.
Jak opłatek to...
To Zygmunt w kolejce.
Się cieszę, że jesteśmy wszyscy, że się wszyscy będą jeszcze.
Przepraszam, przepraszam.
To proszę Państwa, szczęśliwego nowego roku!
Tak jest, wszystkiego dobrego. Wszelkiej pomyślności, zdrowia i dobrego samopoczucia i wiele uśmiechu. Przede wszystkim radosnych min, to jest najważniejsze.
Wspaniałego Sylwestra!
Tak, wspaniałego.
To ja już gaszę te światła główne. Tak.
Dzień dobry. Cicha noc, święta noc, wszystko śpi, a toli czuwa Józef i Maryja. Niech więc boska ta dziecina w słodkim pokoju śpi. Słodkim pokoju Śpi. E, chciałam złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia e, świąteczne, spóźnione, ale te spóźnione wcale nie są najgorsze, wręcz przeciwnie. I oczywiście noworoczne, że przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze i żeby wszystko układało się naj, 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 naj.
No, dziękujemy. A to jest córka Ewy.
A to jest moja pociecha mała, tak.
A to nasza absolwentka Ewa Uryga, kto nie zna. Nasza słynna piosenkarka.
To może nie znać.
Prosimy
Elegancko, z honorem, to nie tak.
Proszę nie odbiwać.
Wejdź pan niżej i rób coś. Chodź pan wyżej i mów coś. No. Już? Już? O, super, no. Tak jest, bardzo ładnie.
No już tam
O.
Prosimy bardzo, tak. Tak jest. Koperta.
Słuchajcie, to mogę zamienić za bramkę?
A, super.
Znowu serce. Wspaniałe.
Ale wczytać
No przeczytaj.
Kochanemu Wiesiowi podziękowaniem i życzeniami wszelkiej pomyślności, zdrowia, szczęścia, sukcesów zawodowych oraz wielu słonecznych i radosnych dni w życiu osobistym wdzięczni członkowie Klubu Emerytów i Sympatyków Z S E S w Bytomiu.
Do tego jeszcze...
Ojej, no. Nie no.
Co się stało?
Słuchajcie Państwo, no nie wiem, czy ty powiesz, czy ja powiem.
Proszę bardzo.
Wszystko jedno.
Koniec świata, słuchajcie, naprawdę.
To jest, to jest puchar jeszcze z lat siedemdziesiątych szkolnych, historyczny.
Historyczny.
Tak.
To jest z lat siedemdziesiątych szkolnych. To jest taki puchar, który tam w szkole zdobyty jest i proszę z takim napisem tutaj też tak.
Podziękowaniem za okazane serdeczne pamiątki z czasów szkolnych z tamtych lat szkolnych.
Także nie jakiś tam byle jaki, albo, albo tylko ładny, nic więcej.
Dziękuję.
On ma tradycję.
Dziękuję bardzo.
No przecież ci nie dam telefonu.
Nie. Ale proszę Państwa, naprawdę. Dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować, ale wydaje mi się, że to naprawdę...
Co naprawdę, to jest tylko skromne, bardzo skromniutkie.
No ale, ale no dobrze, ale ja dziękuję bardzo.
Skromniutka wdzięczność.
Ale mnie wystarczy, jeżeli Państwo na, przychodzicie tutaj do mnie, jest mi strasznie miło i sympatycznie z tego powodu. Dla mnie to mi wystarczy.
Proszę. Smacznego!
Braknie, Wiesiu, jak nas braknie, przyjdą tu nasi następcy, to powiesz, w latach osiemdziesiątych.
Tak, to potrafili się zachować.
Aha, dziewięćdziesiątych. W latach dziewięćdziesiątych.
Cisza! Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Nie ma tego innego. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie. Wszystkie znaki
dali mu sobie,
jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali.
Gorące.
Omdlone łkaniem chusteczki.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu lulaj. Lulajże
Wszyscy głośno.
Szeroko, tak? Tak, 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 aha. Liberty dziewięćdziesiąt dziewięć.
Bardzo przepraszam po raz drugi. Ja y, y, czuję się zobowiązana wręcz opowiedzieć y, krótko o takim fakcie, jaki nastał w moim życiu. Y, wszystko zaczęło się od szkoły elektrycznej, to wszyscy się ze mnie śmieją, bo y, kiedyś mnie policjant zapytał pani zawód, ja już byłam wtedy po y, ukończeniu Akademii Muzycznej, a ja powiedziałam technik elektryk. Na co mój mąż śmiał się do rozpuku i do dziś wspomina to z, ze śmiechem, ale nie o tym chcę mówić. Właśnie, wszystko zaczęło się w szkole elektrycznej i na przekór wszystkiemu w porównaniu ze szkołą muzyczną, tam właśnie działy się różne wydarzenia muzyczne. No i jak się okazuje, nie zostało to niestety zakończone, znaczy stety, ja bardzo przepraszam, stety, ponieważ to wszystko tak się ciągnie i ciągnie i ciągnie. I jak się to wszystko skończyło? Otóż ja chciałabym złożyć bardzo serdeczne podziękowania w obecności tutaj wszystkich Państwa panu Wiesiowi Wiśniewskiemu, panu Krzysztofowi.
Na mnie.
Dzięki więzi szkoły, ze szkoły to wyszło, to wszystko przez naszą szkołę, że była trzynastka, że ja się znałam, że ja ją poleciłam, że Wiesiu był. Dzięki czemu? Dzięki szkole, no bo gdzie by
To prawda. Ale na płycie ja napisałam special thanks pani Elżbieta Sochacka, bo to, ale to
Ale ja chodzi o szkołę, że dzięki szkole się absolwenci, prawda, razem solidaryzują, pomagają sobie. No gdybyś nie była absolwentką, to nie wiem, czy by Wiesiu się zdecydował, prawda?
Tak, ale
Naszej szkoły, ponieważ to było z naszej szkoły, to tak było.
Słuchajcie, słuchajcie, ale jedną rzecz trzeba przyznać. Do marketingu nagadają się obie.
Właśnie, właśnie, właśnie.
Okej, zaczynamy.